Good morning, good morning, and good morning.
Dzień dobry, dzień dobry i dzień dobry.
Let's go to verse 26 of Ephesians chapter 4.
Przejdźmy do wersetu 26 rozdziału 4 listu do Efezjan.
I love the epistle of Ephesians so much. I'm so glad we're studying it.
Tak bardzo kocham list do Efezjan, cieszę się, że go studiujemy.
Let's see what the Apostle Paul will tell us right now.
Zobaczmy, co apostoł Paweł mówi nam teraz.
But don't let the passion of your emotions lead you to sin.
Ale nie pozwólcie, by żarliwość waszych uczuć doprowadziła was do grzechu.
It's very interesting that the Apostle Paul says that the passion of the emotions have the power to lead you to sin.
To bardzo interesujące, że Paweł apostoł mówi, że żarliwość uczuć ma moc doprowadzenia do grzechu.
I was a person that was extremely unstable emotionally.
Byłem osobą niezwykle niestabilną emocjonalnie.
When I was young, they used to call me the yo-yo Christian.
Kiedy byłem młody, nazywali mnie chrześcijaninem jojo.
I was up and down, happy and sad,
Miałem wzloty i upadki, byłem szczęśliwy i smutny.
full of faith, full of doubt,
Pełny wiary, pełny wątpliwości.
full of victory, full of defeat,
Pełen zwycięstwa, pełen porażki.
all depending on my emotional state.
Wszystko zależało od mojego stanu emocjonalnego.
And I was easily led away by the passion of my emotions.
Łatwo dawałem się zwieść żarowi moich emocji.
And the Lord, in His incredible kindness and grace, has taught me a lot about emotions.
Pan w swojej niesamowitej dobroci i łasce nauczył mnie wiele o emocjach.
You see, the emotions have to do with your heart.
Emocje mają związek z sercem.
And people who have not learned to guard their heart, they've also not learned to guard their emotions.
A ludzie, którzy nie nauczyli się strzec swojego serca, nie nauczyli się również strzec swoich emocji.
And it's very interesting that Paul said it's the passion of our emotions that can lead us to sin.
To bardzo interesujące, że Paweł mówi, że to żarliwość naszych emocji może doprowadzić nas do grzechu.
I will tell you here a story.
Opowiem tutaj pewną historię.
I had a friend that kind of was a little bit a mentor of me.
Miałem przyjaciela, który był trochę moim mentorem.
The man oversaw more than 1,000 churches. He was a strong apostolic man.
Ten człowiek nadzorował ponad 1000 kościołów, był silnym człowiekiem apostolskim.
He was Canadian.
Był Kanadyjczykiem.
And he was quite a bit older than me. I think probably about maybe 30 years.
Był trochę starszy ode mnie, myślę, że o jakieś 30 lat.
A very, very godly man.
Bardzo, bardzo pobożny człowiek.
And I remember a story that he told,
Pamiętam historię, którą opowiedział.
that he had to go to Africa and minister there.
Miał pojechać do Afryki i tam posługiwać.
But just before he left for the airport, he had a fight with his wife.
Ale tuż przed wyjazdem na lotnisko pokłócił się z żoną.
And they were very upset at each other.
I byli na siebie bardzo zdenerwowani.
And then he realized that he must get rid of the offense before he gets on the plane.
Wtedy zdał sobie sprawę, że musi pozbyć się urazy, zanim wsiądzie do samolotu.
Because emotionally he was like really, really offended.
Ponieważ emocjonalnie był naprawdę, naprawdę urażony.
He understood the importance of this and he cleared his heart of all offense towards his wife.
Zrozumiał, że jest to bardzo ważne, więc oczyścił swoje serce z wszelkich uraz do żony.
Then he makes this long trip to Africa And arrives there very tired.
Następnie udał się w długą podróż do Afryki i dotarł tam bardzo zmęczony.
And it's a long story, but the circumstances ended up in such a way
To długa historia, ale okoliczności ułożyły się tak,
that being tired from the journey, being jet-lagged, he ended up in a room with another woman that totally admired him.
że będąc zmęczony podróżą i zmęczony lotem, wylądował w pokoju z inną kobietą, która całkowicie go podziwiała.
And this woman needed something from him, therefore she was in that hotel room.
Ta kobieta potrzebowała czegoś od niego, dlatego była w tym pokoju hotelowym.
And I remember what he said.
Pamiętam, co powiedział.
He said, if I would not have gotten rid of my offense, I would have not resisted temptation there and most probably had committed adultery.
Powiedział, gdybym nie pozbył się mojego urażenia, nie oparłbym się pokusie i najprawdopodobniej dopuściłbym się cudzołóstwa.
I understand that this is a very extreme story, but it shows such an important truth.
Rozumiem, że jest to bardzo ekstremalna historia, ale pokazuje ona bardzo ważną prawdę.
If we don't learn to control the passions of our emotions, we will constantly be led to sin by the passion of our emotions.
Jeśli nie nauczymy się kontrolować żarliwości naszych emocji, będziemy nieustannie prowadzeni do grzechu przez żarliwość tych naszych emocji.
And the emotions, of course, have to do with our hearts, which also have to do with our thoughts.
A emocje mają oczywiście związek z naszym sercem, które ma również związek z naszymi myślami.
Let me tell you something very simple here.
Powiem Ci coś bardzo prostego.
There is no neutral ground when it comes to the passion of our emotions.
Nie ma neutralnego gruntu, jeśli chodzi o żarliwość naszych emocji.
It is always either your emotions control you or you control your emotions. There's no other option.
Zawsze albo emocje kontrolują ciebie, albo ty kontrolujesz swoje emocje. Nie ma innej opcji.
People believe the lie that they have no control over their emotions.
Ludzie wierzą w kłamstwo, że nie mają kontroli nad swoimi emocjami.
If the Bible says, do not let the passion of your emotions lead you to sin, how can we say we have no control?
Jeśli Biblia mówi, nie pozwól, by żarliwość twoich uczuć doprowadziła cię do grzechu, to jak możemy twierdzić, że nie mamy nad nimi kontroli?
Is the Bible suddenly a lie? Does the Bible ask us to do something that we cannot do?
Czy Biblia nagle stała się kłamstwem? Czy Biblia prosi nas o zrobienie czegoś, czego nie możemy zrobić?
Of course, the Bible is not a lie. It's the absolute truth.
Oczywiście Biblia nie jest kłamstwem, jest absolutną prawdą.
Here is a secret that I've learned.
Oto sekret, którego się nauczyłem.
If there is a negative passion of emotion in my heart,
Jeśli w moim sercu pojawia się negatywna żarliwość emocji,
I have to make a very quick choice. Do I feed this negative passion of emotion or do I not feed it?
muszę dokonać bardzo szybkiego wyboru, czy karmię tę negatywną żarliwość emocji, czy też jej nie karmię.
And how do I feed it is the very big question.
A to jak ją karmię jest bardzo ważną kwestią.
I feed it through my thoughts and through my words.
Karmię ją przez moje myśli i moje słowa.
Let's imagine Daniel did something today that really, really upset me. It caused a strong emotion in me.
Wyobraźmy sobie, że Daniel zrobił dziś coś, co naprawdę mnie zdenerwowało, wywołało we mnie silne emocje.
I have a choice to do something with this passion of emotion.
Mam wybór, co zrobić z tą żarliwą emocją.
I can think and think and think, oh my goodness, why did he do this to me? I'm so nice to him, and look how he treats me.
Mogę myśleć i myśleć i myśleć. O mój Boże, dlaczego on mi to zrobił? Jestem dla niego taki miły, a zobacz, jak on mnie traktuje.
The more I think that, the more I will feed that emotion.
Im więcej tak myślę, tym bardziej podsycam te emocje.
And then I talk about it.
A potem mówię o tym.
Do you know what Daniel did to me? I was so good to him, and look what he did to me.
Wiesz, co Daniel mi zrobił? Byłem dla niego taki dobry, a zobacz, co on mi zrobił.
And then I have friends who also feed that passion of emotion with me. Yeah, you know, I've also realized that Daniel is not as nice as you always thought he was.
A potem mam przyjaciół, którzy również podsycają we mnie tę żarliwość emocji. Tak, wiesz, zdałem sobie sprawę, że Daniel nie jest taki miły, jak ty zawsze o nim myślałeś.
What will happen? That passion of emotion will now lead me to sin.
Co się stanie? Ta żarliwość emocji doprowadzi mnie teraz do grzechu.
I made the choice to allow the passion of emotion to lead me to sin.
Dokonałem wyboru, pozwalając, by żar emocji doprowadził mnie do grzechu.
Don't do that, my dear friend.
Nie rób tego, mój drogi przyjacielu.
Emotions that lead you to sin, never think them and feed them.
Nigdy nie myśl ani nie karm się emocjami, które prowadzą cię do grzechu.
Choose thoughts of love and care and kindness and forgiveness.
Wybieraj myśli pełne miłości, troski, życzliwości i przebaczenia.
See you guys tomorrow.
Do zobaczenia jutro.